Czy taki termos do yerba mate jest drogi i w sumie ile on w ogóle kosztuje? Dzięki wielkie za pytanie i już odpowiadam. Jego cena to niecała stówka i w tej kwocie dostajecie praktycznie gotowe naczynie do przygotowania yerba mate. Ten termos spełnia wszystkie te same funkcje, jakie spełnia klasyczne naczynie z bombillą. Z tą różnicą, że to jest o wiele łatwiej zabrać na przykład do samochodu czy na wycieczkę. I co jest też bardzo dużą zaletą tego yerbamosu, to fakt, że gdybyście na przykład zgubili jakiś element, powiedzmy tą uszczelkę, to możecie ją sobie osobno zamówić i wymienić. Większość wymienialnych elementów tego yerbomosu znajdziecie w cenie około dziesięć złotych. I wydaje mi się, że to jest spore udogodnienie, no bo kiedy zgubicie po prostu jeden element tego yerbomosu, to nie musicie od razu kupować nowego, tylko wystarczy, że uzupełnicie sobie tę jedną część. Także jeżeli szukacie jakiegoś fajnego naczynia do picia yerba mate, które będzie jednocześnie przenośne, to inwestycja tej stówki w Yerbomos X dość szybko powinna Wam się zwrócić pod kątem komfortu z picia yerba mate.